Melduję, że przeprowadziłem w nocy patrol.
Były problemy?
Dwóch ludzi chciało obrzucić odchodami jedną z willi. Przegoniłem ich. Pod gildią kupiecką jakiś mężczyzna nagabywał kobietę. Udzieliłem mu za to nagany. Przy siedzibie magów jakiś mężczyzna próbował swoich umiejętności w czarowaniu. Przekonałem go, że to nie jest dobry pomysł i powinien odejść. Spotkaliśmy obywatela, który miał okraść kościół Innosa. Wysłałem go tutaj, żeby złożył odpowiednie zeznanie. Spotkaliśmy żebraka. Chciałem go przekonać, że powinien iść do pracy, ale okazał się zwykłym nierobem i darmozjadem. Przy kaplicy Adanosa podszedł do nas jakiś samozwańczy kaznodzieja. Chwilę bredził coś o bogach, a potem odszedł na moją prośbę. Jeśli chodzi o biedną dzielnicę w porcie...
Sprawę tej dzielnicy musimy omówić na osobności. Najważniejsze, że Marvin zachował się tam tak, jak należy.
Rozumiem.
Melduję, że to wszystko, z czym mieliśmy do czynienia.
Dobrze, Weigar mówił, że poradziłeś sobie całkiem nieźle. O, w niektórych przypadkach może podjąłbym inną decyzję, ale nie popełniłeś żadnych rażących błędów.
Hej, ty! Melduję, że przeprowadziłem w nocy patrol.
Były problemy?
Pod jedną z willi spotkaliśmy dwóch ludzi, którzy dość intensywnie pomstowali na jej właściciela. Ale nie robili nic nielegalnego, więc poszliśmy dalej. Pod gildią kupiecką jakiś mężczyzna nagabywał kobietę. Ukarałem go grzywną w wysokości pięćdziesięciu sztuk złota. Przy siedzibie magów jakiś mężczyzna próbował swoich umiejętności w czarowaniu. Nie wydawał się niebezpieczny, więc mu na to pozwoliłem. Jakiś obywatel podziwiał architekturę kościoła Innosa. Ewidentnie się nas przestraszył, ale zdecydowałem mu nie przeszkadzać. Spotkaliśmy żebraka. Dałem mu parę monet i sobie poszedł. Przy kaplicy Adanosa podszedł do nas jakiś samozwańczy kaznodzieja. Przekonałem go, że nie powinien męczyć strażników swoimi tekstami, tylko ludzi tym zainteresowanych. Jeśli chodzi o biedną dzielnicę w porcie...
Sprawę tej dzielnicy musimy omówić na osobności. Najważniejsze, że Marvin zachował się tam tak, jak należy.
Rozumiem.
Melduję, że to wszystko, z czym mieliśmy do czynienia.
Dobrze, Weigar mówił, że poradziłeś sobie całkiem nieźle. O, w niektórych przypadkach może podjąłbym inną decyzję, ale nie popełniłeś żadnych rażących błędów.
A jakbyś chciał już wracać, nie ma problemu. Zmierzyłeś się z wystarczającą ilością wyzwań, żebyśmy mogli zdać odpowiedni raport Roderichowi.
Rozumiem.
Dobrze, to gdzie teraz?
Wracajmy.
Twoja decyzja.
Hej!
Melduję, że przeprowadziłem w nocy patrol.
Były problemy?
Przy siedzibie magów jakiś mężczyzna próbował swoich umiejętności w czarowaniu. Nie wydawał się niebezpieczny, więc mu na to pozwoliłem. Jakiś obywatel podziwiał architekturę kościoła Innosa. Ewidentnie się nas przestraszył, ale zdecydowałem mu nie przeszkadzać. Jeśli chodzi o biedną dzielnicę w porcie,
Sprawę tej dzielnicy musimy omówić na osobności. Najważniejsze, że Marvin zachował się tam tak, jak należy.
Rozumiem.
melduję, że to wszystko, z czym mieliśmy do czynienia.
Dobrze, Weigar mówił, że poradziłeś sobie całkiem nieźle. O, w niektórych przypadkach może podjąłbym inną decyzję, ale nie popełniłeś żadnych rażących błędów.